26 czerwca. Obecne czasy skłoniły nas do innego zakończenia roku szkolnego i nauczania zdalnego. Pytamy uczniów, jak zakończenie roku szkolnego, jak przebiegało nauczanie zdalne oraz pytamy o plany na wakacje.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie Państwa na zakończeniu roku szkolnego 2019/2020. Witam Państwa nauczycieli, witam uczniów, witam rodziców. Dzisiejsza uroczystość jest nieco skromniejsza. Pozwoliłem sobie na to, aby wręczyć tym najlepszym prymusom świadectwa i podziękować im oczywiście, osobiście oraz podziękować ich rodzicom.
Jak w tym roku zakończenie roku szkolnego?
Jest to dla nas na pewno nowość, jeżeli chodzi o uroczystość zakończenia roku szkolnego. Niemniej jednak musimy się przyzwyczaić do obecnych standardów sanitarnych i przeżyć to tak, jak musimy w obecnych czasach.
Trochę inaczej niż się spodziewałam, ale tak to bezpiecznie przede wszystkim.
No, inaczej niż wcześniej, ale jest fajnie, dobrze jest.
No troszkę inaczej niż zwykle to bywało. No ale przeżyliśmy, jest wszystko okej. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie już normalnie tak jak zawsze.
No, było na pewno inne, było niecodzienne. Ja byłam przyzwyczajona do normalnego zakończenia roku, tak jak chyba każdy. No i dziwnie się czułam, nie czuję jeszcze tego zakończenia, bo nie jest to normalne, ale myślę, że niedługo już to poczuję.
Jak nauczanie zdalne?
Jest to dla nas nowość. Wydaje mi się jednak, że nauczanie stacjonarne przynosi większe efekty, ponieważ mamy wtedy wówczas jakiś obowiązek, a nauczanie zdalne trochę nas od tego odciąga i skłania do takiego trochę może lenistwa w niektórych aspektach nauki.
Było trudno się przyzwyczaić, ale tak to jest dobrze. Jest trochę trudniej niż tak normalnie, bo na przykład nie każdy ma dobry internet, ale jest dobrze.
Nie było najgorzej, aczkolwiek wolałabym już wrócić tu do szkoły i do znajomych.
No było troszkę ciężko, bo wiadomo, że ta nauka, nie było to systematyczne, że trzeba wstać na 8:00, tylko no wiadomo, mieli podawane jakieś godziny do sprawdzianów, do różnych prac domowych, odsyłane online. Także no, daliśmy radę.
Było trudno, było też ciężko przede wszystkim, bo czasem jeżeli były wysyłane sprawdziany, a my nie mieliśmy na przykład dostępu do internetu aktualnie, no ale nauczyciele byli wyrozumiali potem, więc mogliśmy poprawić z łatwością też, ale dało się, przeżyło się, było nawet.
Jesteś zadowolony ze świadectwa?
Tak, jestem bardzo zadowolony.
Bardzo, bardzo zadowolony jestem z tego, co przyniósł mi ten rok szkolny i mam nadzieję, że za rok utrzymam to, co wypracowałem w tym roku.
No jak najbardziej. <laughs> Cieszę się, no postaram się za rok jeszcze podwyższyć tą średnią, ale w tym roku też było dobrze.
Tak, jest to chyba moja najwyższa średnia. Jestem bardzo zadowolona, no naprawdę. <laughs>
Bardzo, bardzo jestem zadowolona, jestem z niej dumna. No i myślę, że w przyszłym roku będzie tak samo, a może i lepiej.
Jakie plany na wakacje?
A osobiście amatorsko trenuję kolarstwo szosowe, także na pewno będzie spędzone na rowerze i przejechane parę tysięcy kilometrów.
No na pewno trochę spotkań z znajomymi, trochę odpoczynku. No i zobaczymy, co jeszcze mi do głowy przyjdzie.
Planów na razie jeszcze nie mam, ale myślę, że na pewno spotkam się ze znajomymi, może gdzieś pojadę.
No przede wszystkim to odpoczynek, bo niestety, ale uciążliwe to troszkę było takie to nauczanie zdalne. No i zobaczymy, jak dalej. Także na razie jakoś planów w przyszłość nie mamy jeszcze.